Uwaga, uwaga, za godzinę pięćdziesiąt jeden jest nowy sezon. Zniknie ta piękna if. O. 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 Ale fajnie. Za ile to się kończy? dwadzieścia trzy godziny zostawię sobie. Dobra, nie. Let's go, do kogo by tu dać? Paper. Miałem maksować tego. Ale. Nic stąd muszka owocówka. Ból. Go. Co?
I always get my
siedemdziesiąt złotych aż? To się nie opłaca. No ja tutaj sobie już.
I could do this if I wanted to.
Dobra, szósty poziom. Let's go. Tylko tak chciałem informację, że za tyle minut.